Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję za oglądanie tego kanału i słuchajcie moi drodzy, chciałabym Was teraz zaprosić na czytanie na sierpień, na nów dla raka. I moi drodzy, zobaczymy, co tutaj nowego przyjdzie, co miesiąc sierpień dla Was przyniesie. I jeszcze jedno ogłoszenie, jeśli chcielibyście dołączyć do mojej grupy na Facebooku, to link do grupy będzie w opisie. A my już, moi drodzy, zaczynamy, zobaczymy, co tutaj rak nam przyniesie, nie rak nam przyniesie, tylko co nam przyniesie los dla raka w sierpniu. No może rak też nam coś przyniesie, zobaczymy. Może coś tutaj nam da, nam przyniesie. Dobra, co u raka na nów, co nów przyniesie. Co, o, aż leci, zobaczymy, co nam zaraz wyleciało. Coś dostaniecie, bo jak tak wyleciało, no to już coś musi wam do Was przynieść. Okej. No, powiem Wam szczerze, słuchajcie, macie ostrzeżenie. I zaraz zobaczymy, jakie tutaj będzie ostrzeżenie. Co wyleciało? Wyleciały dwie karty. No ale polecimy. Dobra. Więc słuchajcie, moi drodzy, przede wszystkim ten nów, co on Wam przyniesie? Moi drodzy, uważajcie na to, żebyście nie zostali oszukani w tym miesiącu. Tu jest ostrzeżenie dla Was. Dlatego, że, ale tu mi się pokazuje, moi drodzy, że pomimo tego, że coś tutaj ktoś może, zaraz będziemy analizować, ktoś próbować Was oszukać, to Wy tak naprawdę będziecie w stanie to przejrzeć. Być może dlatego, że oglądacie filmik, być może dlatego, że z innych powodów, tak? Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, to nie z każdym będzie rezonować, ale już jedziemy. Przede wszystkim pokazuje się, moi drodzy, że tutaj może się pojawić ktoś, kto z Waszej przeszłości to może być. To może być osoba z przeszłości, może być ktoś, kogo dawno już nie widzieliście, ktoś, kogo znaliście, ale to jest osoba, którą na pewno znacie, to Wam powiem. I ta osoba nie przyjdzie do Was z ofertą, o tak, przyjdzie do Was z ofertą, przyjdzie do Was z jakimś pomysłem, jakąś wiadomość Wam przekaże. I teraz tak, pomysł, wiadomość, oferta nie będzie dla Was po pierwsze dobra, po drugie coś w niej będzie nie takiego. Ta osoba albo będzie kłamać, albo będzie coś z tą ofertą będzie nie tak. I słuchajcie, oczywiście pamiętajcie, że to wszystko to nie jest dla wszystkich, tak? Ale tak, to co się pokazuje, jeśli chodzi o ofertę, coś z pieniędzmi. Słuchajcie, coś z pieniędzmi, coś z pracą, coś z planami, to będzie coś, co co może być po prostu najzwyczajniej w świecie oszukane. Może być też tak, jeśli osoba będzie mówiła, że pracuje na przykład, tu mi przychodzą takie wiadomości, jeśli macie pracowników i ta osoba mówi, że pracuje, albo mówi, że coś załatwia, mówi, że coś robi, to sprawdźcie, bo tutaj to może być też to, że po prostu osobie się nie chce. I słuchajcie, ta wiadomość może dotyczyć przede wszystkim, tu są dwie wersje, ta wiadomość może dotyczyć tego, że ktoś czegoś nie robi albo ktoś coś przestał robić i to Was tak naprawdę bardzo zrani. Tutaj mi właśnie przychodzi coś takiego na myśl, że coś zostało zawieszone, coś zostało zakończone i to Was bardzo zrani, ale to nie będzie prawdziwa wiadomość, moi drodzy. Dowiedzcie się czegoś więcej na ten temat. Albo słuchajcie, ta wiadomość spowoduje, że coś zostanie wtedy zatrzymane. I to też Was bardzo zaboli. Tu są dwie wersje, tak? Albo ta wiadomość będzie o tym, że coś zostało zakończone, zawieszone, albo ta wiadomość spowoduje, że coś się zakończy. I słuchajcie, spójrzcie na to, jeśli to się Wam wydarzy w życiu w sierpniu, to spójrzcie na to z drugiej strony. Poszukajcie nowych wiadomości, poszukajcie czegoś, dlatego że te nowe wiadomości, ta nowa perspektywa, coś, czego się dowiecie, tak naprawdę pomoże Wam ruszyć do przodu, pomoże Wam te miecze po prostu wyjąć nie chcę mówić z pleców, ale wyjąć te miecze, odrzucić je i zacząć coś od nowa. I słuchajcie, Wy będziecie mieli do tego energię, bo rada jest taka, nie zatrzymuj się, nie kończ. Użyj tej wewnętrznej siły. To jest ta karta, która wyleciała, słuchajcie, wszystko jest w porządku. Słońce i siła, pięknie. Wszystko jest w porządku, wszystko jest jak najbardziej się uda, tylko musicie w to uwierzyć i musicie, jeśli taka sytuacja będzie z taką wiadomością, to moi drodzy, dowiedzcie się czegoś więcej, dowiedzcie się czegoś, czy to na pewno jest prawda. I słuchajcie, takie mamy wiadomości dla Was. Powiem tak, to ostrzeżenie jest dla kogoś, tak jak mówię, nie z każdym będzie rakiem rezonować, ale najważniejsze jest to, że tak naprawdę wszystko jest w porządku, że wszystko się uda, wszystko pójdzie do przodu, Wy dostaniecie jakieś nowe, jeśli zaczniecie szukać i nie uwierzycie w tą wiadomość, to się później po prostu najprawdopodobniej okaże, że wiadomość nie była prawdziwa i będziecie w stanie się dowiedzieć, o co chodzi, dlaczego.
Tutaj, tak jak powiedziałam, kochane raki, to nie z każdym będzie rezonować, a tu dla Was karta już wyleciała. Co dla Was wyleciało? Zobaczcie. Oczyszczająca woda. Czyli, moi drodzy, w tym miesiącu oczyszczajcie się wodą, pijcie dużo wody, kąpiele, jeśli macie. Jeśli macie możliwość wyjechania nad morze, jezioro, rzekę, no w rzece to może się nie kąpiemy aż tak często, chociaż różnie bywa, moi drodzy, to woda będzie Wam pomagać się oczyścić w tym miesiącu. I słuchajcie, takie mamy wiadomości dla Was. Troszeczkę inne <laughs> niż zazwyczaj. Kochani, bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać przede wszystkim, co u Was było, co się działo w sierpniu. I kochani, jeszcze raz zapraszam do grupy, jeśli ktoś ma ochotę. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku.